Bartosz Gołębiowski, witam Państwa. To jest program Kwadrans dla Wiary i to jest czas na Warmińską Szkołę Katechistów. Szkoła, która w tym roku rusza, rozpoczyna nauczanie, ale przede wszystkim nauczanie kogo? Katechistów. I dziś w programie wyjaśnimy Państwu to całkiem nowe pojęcie, które funkcjonuje dość od niedawna. Kim jest katechista i dla kogo jest ta szkoła? O tym dziś w programie. Zapraszam. Kto to jest katecheta? No, można by powiedzieć, że każdy wie. Człowiek, który naucza w szkole, uczy religii, no katechetów nie brakuje. A kto to jest katechista? No właśnie, kto to jest katechista i po co nam Warmińska Szkoła Katechistów? W ogóle o co chodzi, że coś takiego rusza, drodzy Państwo, na terenie naszej archidiecezji. I o tym będziemy mówić w dzisiejszym naszym programie. Ksiądz dyrektor właśnie Warmińskiej Szkoły Katechistów Zdzisław Kieliszek jest moim Państwa gościem. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże. Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
No to to kluczowe pytanie, bo katecheta, no to wiemy od dziecka. Człowiek, który gdzieś tam no, uczy religii, czy to w salce katechetycznej, jak to było kiedyś, czy, czy, czy teraz w szkołach kateche, katecheci, katechezy. A katechista?
Katechista to bym powiedział tak w skrócie człowiek, który podjął się posługi katechisty, czyli posługi ustanowionej przez papieża Franciszka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Sprawa dość świeża.
Tak, z jednej strony dość świeża, ale też i dosyć dawna, bo sięgająca swoimi korzeniami czasów starożytnych i pierwotnego chrześcijaństwa.
Mhm. To pomówmy, jak to było w tych dawnych czasach.
W dawnych czasach wyglądało to w taki sposób, że chrześcijanie na mocy swojego chrztu włączali się w misję ewangelizacyjną Kościoła, czyli w zależności od swoich zdolności, możliwości i też otwartości na Boże zaproszenia podejmowali się różnych zadań, posług związanych z działalnością wspólnot chrześcijańskich. I byli tacy, którzy podejmowali się na przykład posługi wobec ubogich, cierpiących, tacy, którzy głosili Ewangelię, katechizowali, którzy przygotowywali liturgię. I z tego zaczęły wyrastać w Kościele, w chrześcijaństwie pierwotnym różnego rodzaju posługi, które były podejmowane przez ochrzczonych, to znaczy byśmy dzisiaj naszym językiem powiedzieli świeckich, lub przez osoby wyświęcone, czyli dzisiaj byśmy powiedzieli duchowieństwo.
Mhm.
Ale z czasem doszło do tego, że te posługi, różne zadania związane z funkcjonowaniem wspólnot chrześcijańskich zostały sklerykalizowane, to znaczy na swój sposób zawłaszczone przez duchowieństwo.
Osoby świeckie były odsuwane od tego, tak?
Tak, tak można tak powiedzieć. I też chodzi o to, że te posługi były związane i przyjmowane na poszczególnych etapach formacji przygotowującej do przyjęcia sakramentu święceń.
To się działo od wieku szesnastego?
No mniej więcej od Soboru Trydenckiego, tak można powiedzieć, ten proces bardzo się tak zdynamizował.
Mhm. Trydenckiego. Mhm. I co dalej? Mamy wiek szesnasty, to się wszystko sklerykalizowało i mamy kolejne lata. Dochodzimy do em, naszych czasów współczesnych. Papież Franciszek postanowił to odklerykalizować, tak?
Tak, ale tutaj jeszcze warto wspomnieć, bo ta myśl papieża Franciszka i ta jego decyzja o utworzeniu posługi katechisty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ma swoje korzenie w reformie Soboru Watykańskiego drugiego, który odnawiając liturgię otworzył możliwość przywrócenia sprawowania czy podejmowania posług w Kościele przez osoby świeckie.
Katechisty. Mhm.
I w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim papież Paweł szósty utworzył dwie takie posługi, które mogli przyjmować ludzie świeccy, czyli nie klerycy, mówiąc tak prościej, czyli nie ci, którzy przygotowują się do przyjęcia sakramentu święceń.
Mhm.
I chodzi tutaj o posługę lektora i posługę akolity. To też na swój sposób był powrót do tych czasów starożytnych.
Czyli lektor, no wiadomo, lektor to ten, co czyta Pismo Święte, Słowo Boże. Osoba świecka może stanąć na ambonie i, i czytać, tak? Pismo Święte.
Nawet bym powiedział, że chodzi o jeszcze coś głębszego, bo ten, kto czyta Pismo Święte w Kościele w czasie sprawowanej liturgii, to bardziej pełni funkcję lektora, a posługa lektora jest związana z no, działalnością, tak byśmy to powiedzieli, kogoś, kto przygotowuje do czytania Pisma Świętego, prowadzi katechezy biblijne, wyjaśnia, pokazuje, jak czytać.
Mhm. Okej. Aha.
Oczywiście też sam jest w stanie Pismo Święte dobrze przeczytać.
A, a funkcja, a posługa akolity?
A posługa akolity jest związana z no, tą przestrzenią liturgii, która odnosi się do tego, co się dzieje na ołtarzu, czyli z, no, tak mówiąc krótko, z liturgią eucharystyczną.
Mhm.
Czyli ten, kto przyjmuje posługę akolity, no, tak mówiąc obrazowo, no, pełni no, rolę kogoś, kto przygotowuje ministrantów, pomaga im, żeby świadomie pełnili, pełnili różne funkcje przy ołtarzu. Ale też posługa akolity jest związana z no, podejmowaniem, moderowaniem, organizowaniem działalności charytatywnej na, na potrzeby cierpiących, chorych.
I do tego wszystkiego dochodzi nam posługa katechisty. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tutaj papież Franciszek kładzie na to nacisk. Zadania katechisty, jak czytamy na stronie internetowej, chociażby gdy się wpisze Warmińska Szkoła Katechistów, współpracownik proboszcza wykonuje swoją posługę pod jego kierownictwem. Podstawowa jego misja to katecheza ewangelizacyjna, katechizacja stała dorosłych, ewangelizacja osób, które odeszły od wiary, czyli taka osoba świecka, która jest, można powiedzieć, kim? Katechistą, czyli takim pomocnikiem proboszcza, ewangelizatorem gdzieś w danej parafii, diecezji, jak to rozumieć?
Tak, można tak powiedzieć, że katechista, czyli ten, kto przyjmie tą posługę, bo na razie w naszej archidiecezji dopiero ten proces formacyjny do, przygotowujący do podjęcia tej posługi niedługo się zacznie.
Mhm.
Jest to osoba, może to być kobieta bądź mężczyzna, którzy będąc najbliższymi współpracownikami proboszcza właśnie podejmują działania związane z katechizacją rodziców chrzcielnych.
Czyli, czyli stricte co będą robić? Jak to ma wyglądać ta ich katechizacja?
No, mogą prowadzić spotkania o charakterze ewangelizacyjno-katechetycznym dla rodziców chrzestnych, dla rodziców przed, przed przyjęciem przez ich dziecko sakramentu chrztu.
Mhm. Rozumiem.
Dzieci pierwszokomunijne przygotowywać do przyjęcia pierwszej komunii.
Czy taka pomoc dla duszpasterzy?
Tak, taka pomoc dla w prowadzeniu działalności formacyjno-duszpasterskiej w parafii.
No i teraz warto podkreślić, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli ten obecny, jest tu również dla, dla Was, dla kapłanów, dla księdza dyrektora też taką nowością, bo wprowadzamy, otwieramy tę warmińską szkołę katechistów. Jak to będzie wyglądało? Kiedy ona rusza i czy się już można zapisać?
No, zapisać się w tym momencie już nie można, dlatego że w kwietniu arcybiskup Józef Górzyński taką szkołę, Warmińską Szkołę Katechistów naszej archidiecezji utworzył i wkrótce potem ruszył proces naboru, czyli proboszczowie dostali informacje, też materiały, dokumenty, które no, należałoby przygotować, wypełnić i przysłać w odpowiednim czasie, żeby mogła się taka grupa zgromadzić.
Mhm. Naboru.
I w tym momencie mamy już listę osób, które rozpoczną tą formację zamkniętą. Jest to pięćdziesiąt jeden osób z różnych parafii, chociaż no, najwięcej to jest z parafii olsztyńskich. I dwudziestego, dwudziestego pierwszego września będą pierwsze spotkania. One się będą odbywały co raz w miesiącu, zazwyczaj to będzie trzecia miesiąca, sobota miesiąca.
Przez rok, przez dwa, przez trzy, ile potrwa taka?
Przez dwa lata.
Przez dwa lata.
Ale w roku następnym planujemy utworzyć kolejny cykl naboru, czyli no, zależałoby nam na tym, żeby taki cykle, takie cykle uruchamiały się co roku, żeby co roku gromadziła się no, jakaś grupa osób świeckich, które będą podejmowały no, tą formację przygotowującą do podjęcia różnych zadań związanych z posługą katechisty.
Mhm. Czyli taka ogromna pomoc, ale tu widzę, że mm, nie dla każdego, bo kandydaci powinni odznaczać się następującymi cechami: wierność Kościołowi, gotowość do, do i dyspozycja, dobra opinia wśród parafian, wzorowe życie moralne, szczera, zdrowa pobożność. Jak to sprawdzacie?
Ufamy proboszczom, to znaczy proboszczowie, bo proboszczowie zgłaszali kandydatów, przy, no, wypełniając no, dokumenty i też poświadczając swoim podpisem, więc ufamy tutaj proboszczom, że wiedzą, kogo przysyłają.
Mhm. Posyłają, tak.
Tak,
Czyli to sito było już na etapie y, parafii.
tak, tak, no, proboszcz jest tym, który zna swoich parafian, ja to mogę też potwierdzić, bo jestem proboszczem w parafii Świętego Mateusza w Olsztynie i też z tej parafii osoby zostały zgłoszone po rozmowach, po jakichś konsultacjach.
Co jeszcze warto powiedzieć o Warmińskiej Szkole Katechistów? Dlaczego ona no, no jest istotna? Bo można powiedzieć, no dobrze, no arcybiskup kazał, no musimy zrobić, ale czy faktycznie jest taka potrzeba, że dobrze, że tak się dzieje, że będą katechiści?
Myślę, że tak, dlatego że tutaj z posługami, mówiąc tak obrazowo, jakby w prosty sposób wytłumaczyć, jest związany swego rodzaju kanał łaski. No bo można prowadzić katechezę, można no, poczytać sobie coś teologii, się dokształcić, ale przyjmując posługę katechisty, no, człowiek no, wchodzi w pewien strumień Bożej łaski, to znaczy jego przepowiadanie, jego, jego katechezom, jego nauczaniu, organizowaniu przez niego różnego rodzaju spotkań towarzyszy, jak wierzymy, specjalna Boża pomoc i wsparcie Ducha Świętego. To jest też związane z posługami.
Katechista może być katechetą, albo odwrotnie, katecheta może być katechistą?
Może być jedno i drugie, z tym, znaczy i katecheta może być katechistą, i katechista może być katechetą.
Mhm.
Żeby, żeby katecheta został katechistą, no to powinien też się zapisać czy zgłosić do Warmińskiej Szkoły Katechistów na terenie naszej archidiecezji.
Mhm. Czyli wychodzi, czyli wychodzi na to, że jakby katechista to człowiek, który trochę z taką jakby większą mocą naucza i mówi o, o, o Bogu, tak? Nie umniejszając katechetom oczywiście.
Tak, tak, tak. Myślę, że to by było w tak, tak, nie umniejszając katechetom, ale tak można by było w sposób, w, z takim no, większym może wsparciem.
Mhm. Taki wyższy poziom można.
Jest to właśnie taki, taki szczególny przywilej e, asystencji Ducha Świętego Bożego wsparcia, tego strumienia łaski poprzez przyjęcie tej posługi.
Mhm.
Chociaż no, też na to trzeba zwrócić uwagę, bo jeżeli chodzi o wiedzę teologiczną, to katecheci na pewno tą wiedzę teologiczną będą mieli, mają większą, bo no, pięć lat studiują teologię, a tutaj mamy do czynienia ze studiowaniem, nazwijmy to teologii, w wymiarze około stu siedemdziesięciu kilku godzin dydaktycznych, więc to są takie no, dobre studia podyplomowe z teologii.
No tak. Jak już się nie można zgłosić do tej szkoły, to warto się przyglądać, bo nabór będzie kolejny w kwietniu przyszłego roku.
No myślę, że po, po świętach Wielkanocy proboszczowie też dostaną y, znowu informację o tym, że będziemy zbierali y, chętnych kandydatów do kolejnego cyklu i też będziemy już troszeczkę mądrzejsi o, o pewne rozwiązania, które no, wprowadzamy na zasadzie też pewnego projektu.
Mhm. A ten projekt zakłada jaki plan? Czego będą się uczyć tacy katechiści na tych zajęciach od września w każdą tą trzecią sobotę?
Główną, główny korpus to są przedmioty, zajęcia o charakterze teologicznym, znaczy z zakresu nauk teologicznych, czyli Biblia, teologia dogmatyczna, teologia moralna, katolicka nauka społeczna, liturgia, liturgika. I drugi taki obszar to są zajęcia, które bym nazwał o charakterze pedagogiczno-katechetycznym, choć oczywiście one też gdzieś w kontekście nauk teologicznych będą wykładane, czyli to są zajęcia o charakterze warsztatowym, przygotowujące do prowadzenia, do prowadzenia spotkań z dziećmi, z młodzieżą, żeby no, człowiek po skończeniu tej formacji nie tylko dysponował jakąś wiedzą teologiczną, ale żeby miał narzędzia, które mu pozwolą to skutecznie przekazywać.
Mhm. Czyli podsumowując, jeśli ktoś czuje, że chce pełnić tę wyższą misję, katechizować, niekoniecznie w szkole jak katecheta, ale gdzieś poza również w parafii, no to nic tylko do Warmińskiej Szkoły Katechistów.
Tak, oczywiście.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem był ksiądz dyrektor Warmińskiej Szkoły Katechistów, ksiądz Zdzisław Kieliszek. Kłaniam się. Szczęść Boże. Dziękuję bardzo.
Szczęść Boże, dziękuję. Szczęść Boże Państwu życzę.
Drodzy Państwo, wrzesień obfituje, jeśli chodzi o archidiecezję warmińską, w naprawdę bogatą ofertę, bo mamy Warmińską Szkołę Biblijną, mamy Warmińską Szkołę Duchowości, mamy Warmińską Szkołę dla Katechistów, także naprawdę duży nacisk kładzie archidiecezja na naukę, na pogłębianie tej wiedzy i warto z tego korzystać, tak samo jak warto oglądać nasz program Kwadrans dla Wiary. Dziękuję za dziś, do zobaczenia.